Gry i zabawy, konkursy z nagrodami, zawody, występy artystyczne, pokazy pierwszej pomocy OSP, pokaz samochodów rajdowych, piknik rodzinny pod hasłem Wspólnie aktywni w Podgrodziu. To była impreza dla każdego.
Normalnie, fajnie.
No bardzo się podoba.
Wydaje mi się, że to jest bardzo fajnie, dla dzieci jest super atmosfera, dużo atrakcji. Dla rodziny też takie spotkanie, też będą tańce. Także wydaje mi się, że bardzo fajne są takie imprezy zorganizowane dla dzieciaków i też rodzin.
My jako organizatorzy jesteśmy zadowoleni. Ludzie dopisali, są dzieci, bawią się chętnie, udało się, pogoda troszkę nam rano pokrzyżowała plany, ale wszystko się na razie udało. Dzieci w tej chwili piszą test, będą pisać w konkursie o główną nagrodę rower marki Romet. Jesteśmy zadowoleni, cieszymy się, że możemy tak razem wszyscy wspólnie się zintegrować, że każdy tutaj, że tak powiem, swoją piątkę dokłada, wszyscy wspólnie i myślę, że będzie to taka dobra inicjatywa na następne lata, żeby wspólnie po prostu razem się zabawić i zintegrować.
Frekwencja jak najbardziej dopisała. Tutaj sprawczyniami głównymi tego całego zamieszania w cudzysłowie są pani radna i zarazem pani sołtys, pani Magdalena Lesiak, ale także pani dyrektor szkoły, pani Barbara. Oczywiście tutaj duże znaczenie ma także występy Szkoły Muzyki Rozrywkowej pana Pawła Kmiecika, także wszystko to powoduje, że każdy tutaj na tym pikniku rodzinnym coś dla siebie znajdzie. Znajdzie czy to do posłuchania, czy do takiej fizycznej rozrywki, także wydaje się, że pogoda nie zepsuła wydarzenia i wszyscy mogą się świetnie bawić.
Bardzo chętnie, bardzo miło w tej chwili tutaj jest nam, że odbywają się różne wspaniałe, wspaniałe imprezy towarzyszące. Mianowicie w tej chwili będziemy uczestniczyć, dzieci będą uczestniczyć w teście wiedzy z zakresu ruchu drogowego, z zakresu bezpieczeństwa. Są strażacy, którzy nam organizują również pokazy pierwszej pomocy przedmedycznej. Są rozgrywki rodzinne, sportowe na boisku zewnętrznym, tym wielofunkcyjnym, pokazy, prezentacje muzyczne, jest malowanie twarzy, są tak zwane dmuchańce dla dzieci, które wszystkie mogą z nich korzystać za darmo, bezpłatnie. No, staraliśmy się bardzo, żeby tak połączyć dzieci, Dzień Dzieci, Dzień Starszych, Dzień Rodziny, Dzień Mamy, Taty, jakoś tak, żeby się to wszystko ładnie nam udało, dlatego że już wszyscy jesteśmy spragnieni tych dobrych takich chwil wspólnie spędzonych. Jestem bardzo szczęśliwa, bo się coś dzieje, obiekt żyje i dobrze, że możemy się spotkać.
Dla najmłodszych dmuchańce, plac zabaw i animatorki, a dla łasuchów wata cukrowa, lody, smakołyki, napoje, grill i domowe wypieki. O dobrą muzyczną zabawę zadbali Szkoła Muzyki Rozrywkowej, zespół śpiewaczy Podgrodzianie, DJ Live Mix, muzyka klubowa oraz zespół QUATRO.